Na początku o pogodzie niezbyt sprzyjającej. Cały czas pada.
No, dzisiaj to jest prawdziwa piłkarska uczta.
Tak, dostaliśmy właściwie, wiesz, w prezencie szampana.
No zobaczmy, czy sobie poradzi. No, to nie było najszczęśliwsze zwarcie. Miller. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Strzela! Odbił piłkę. A teraz Schweinsteiger. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Ribery.
Franck Ribéry bierze bardzo aktywny udział w atakach swojej drużyny.
Strata w środkowej strefie boiska. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Bayern Monachium, cała historia, legendy, Franz Beckenbauer, Uli Hoeneß, Gerd Müller, Lothar Matthäus, no mógłbym tak wymieniać tutaj bez końca.
Masz rację, tych gwiazd światowego formatu było pełno. Ja wyjątkowo dobrze wspominam Klinsmanna i tę taką kontrowersyjną postać Olivera Kahna. Ale wydaje mi się, że ten stary Bayern, który trzykrotnie zdobywał Puchary Europy, Beckenbauer, Miller, był lepszy od tego dzisiejszego, który nawet siedem zero w półfinale pokonał w dwumeczu faworyzowaną Barcelonę.
Świetne przejęcie i po szansie na zdobycie gola. Marcelo. Miller. Dograł w pole karne. Dobre przejęcie, brawo. No, będzie gol? Ależ pięknie, cudownie, kapitalnie. Ależ bramka, Włodek.
Tak, wielkie brawa za ten strzał, ale podanie otwierające drogę do bramki było fantastyczne.
Y marca el Bayern de Múnich. En el minuto quince, número siete, Franck Ribéry.
Dokładnie minął kwadrans i właśnie padła bramka. A teraz Xabi Alonso. Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Ribery obronił, ale piłka na boisku. Wspaniała postawa, świetnie zażegnał niebezpieczeństwo. Poradził sobie znakomicie, koledzy będą mu wdzięczni. Oddaje piłkę koledze. No i piłka przypadkowo trafiła arbitra. Modric.
No przejął, ale nie opanował piłki. Sprytnie teraz. Przy piłce ponownie Królewscy. Alaba. Benzema. Bastian Schweinsteiger teraz. Miller. Ale zły na sędziego, nie ma jednak racji, był spalony. No żałuję, bo miał sytuację na strzelenie bramki. Miller. Odzyskali piłkę w środku pola. I rozpoczną Królewscy od wrzutu z autu. Pepe. Modric. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Gareth Bale. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Piłka poza boiskiem odbita od jednego z graczy. Spójrzmy, jak poradzi sobie Bayern Monachium. Mamy rzut rożny dla przeciwników. Luka Modric! Ale spudłował.
Źle przyjął piłkę i nieczysto strzelił. Tym razem nie zagrozili bramce.
Miller. Ribery. Bastian Schweinsteiger teraz. Czy utrzyma się przy piłce? Modric. Przy piłce Schweinsteiger. Wymieniają piłkę między sobą. Benzema. Ribery. Miller. A teraz Xabi Alonso. No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. Lewandowski. Dobrze, udane, czyste odebranie piłki. Xabi Alonso. Gareth Bale.
Ale znakomicie teraz uwolnił się spod opieki. Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę. Przy piłce Robben. A teraz przy piłce Robben. Miller. Gwizdek spalony.
El tiempo añadido será de tres minutos.
Miller. Teraz Robben. A teraz Xabi Alonso. Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Po pierwszej części spotkania niewielka...
Asistentes que durante el descanso podrán hacer uso del vale que se les ha entregado en la entrada para canjearlo en el bar del estadio por un refresco.
Bayern, pierwsze kopnięcie, rozpoczynamy drugą połowę.
Gracias.
Alaba. Ribery. Gareth Bale. Cristiano Ronaldo teraz. Robben. Alaba. Seria pięknych podań. David Alaba. I sędzia przyznaje rzut rożny dla Bayernu. Gareth Bale. Sergio Ramos. Lewandowski. Złe podanie i strata w środku pola. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Miller. Ribery. Uderza! Niesamowite! Obronił! Benzema. Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Ribery. Robert Lewandowski.
Piłkę przejmują rywale. Benzema. Müller. Robben. Boateng. Xabi Alonso. Ładnie teraz przeskoczył nad wykonującym wślizg rywalem. Benzema. Znowu świetnie odebrał piłkę, jest dzisiaj nie do przejścia. Pewna i spokojna interwencja bramkarza.
Ależ anemiczny był ten strzał.
David Alaba. Ależ fatalne podanie, piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Schweinsteiger. Przeciwnicy stracili piłkę, dobry przechwyt na własnej połowie.
Damas y caballeros, les informamos que los baños del ala este están abiertos en este momento.
No, z tego miejsca można strzelać. Prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Los baños del ala este no están abiertos en este momento.
Luka Modric.
Todos los demás baños siguen disponibles.
Dobre, wysokie podanie do Benzemy.
Sin fines.
Müller. Benzema. Teraz Cristiano Ronaldo. Żadnych problemów nie miał, żeby złapać tę piłkę.
Całkowicie nieudane zagranie.
Müller. No i kolejne jego dobre podanie. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Spójrzmy na to podanie. Boateng. Robert Lewandowski. Ribery. Lewandowski. Ribery. Robert Lewandowski. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Za moment wznowienie gry przez bramkarza. Rodriguez. Przy piłce Schweinsteiger. Alaba. No, pewnie to chwycił.
Müller. Robert Lewandowski. Dobre przejęcie podania w środku pola. No niewiele do końca, ten rzut rożny może przynieść rozstrzygnięcie. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Ach, piękne wyjście w górę, ale jednak nie ma bramki.
Gdyby był minimalnie wyżej, pewnie by trafił czysto. Niewiele zabrakło, by ta piłka wpadła do siatki.
Robert Lewandowski. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Ulala, ale zaimponował teraz umiejętnościami. Wciąż wynik sprawą otwartą. Ten rzut rożny może przesądzić o końcowym rozstrzygnięciu. Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień. Benzema.
El tiempo añadido será de dos minutos.
Szansa! Jakże ważna bramka dająca wyrównanie na kilka minut przed końcem. Kibice tej drużyny mogą teraz delektować się tym golem.
Gol del Real Madrid.
Wyrównanie i to w takim momencie.
En el minuto noventa, número nueve, Karim Benzema.
Cóż za dramaturgia! Pokazali, że trzeba zawsze w sporcie grać do końca. Ależ dramaturgia! Walczyli naprawdę do końca i w pełni zasłużyli sobie na tę wyrównującą bramkę.
No i szansa na zdobycie gola w tym spotkaniu dającego zwycięstwo przepada. Robert Lewandowski. Piękna uderzenie, bramka prowadzą w samej końcówce meczu. Niesłychanie ważny gol. Kto wie, jak teraz potoczą się losy tego spotkania.
W samej końcówce wychodzą na prowadzenie. Niesamowite!
Nie milkną brawa za tę akcję, wytrzymali presję.
Gol del Bayern de Múnich. En el minuto noventa, número veinticinco, Thomas Müller.
Bayern Monachium zwycięzcą w dzisiejszym meczu.
Se
No.